Według legendy święty Wojciech w drodze do Prus zatrzymał się w Wyszogrodzie, którego dzieje są starsze niż tysiąc lat. Wyszogród został zniszczony w czasie wojny z Krzyżakami, a na jego gruzach powstał Fordon, którego dzieje są podobne do dziejów Bydgoszczy. Dopiero od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Fordon jest częścią Bydgoszczy, jednocześnie jej największą dzielnicą o bogatej historii. Dzisiaj Fordon to miejsce, gdzie przeplatają się różne kultury, tragiczna historia, o której mówił święty Jan Paweł drugi.
Innym miejscem tragicznym jest tak zwana Dolina Śmierci w Fordonie.
Ale przede wszystkim miejsce życia dla siedemdziesięciu tysięcy bydgoszczan i jednocześnie fordoniaków. Fordon będzie też głównym bohaterem dzisiejszego odcinka. Obok radnych Tomasza Hoppe i Pawła Siega, którzy zostali wybrani z Fordonu.
Dzień dobry.
A dzień dobry, cześć.
Witam. To co, dzisiaj będziesz demontował Urząd Pracy w Bydgoszczy?
Nie demontował, ale uważam, że powoli powinniśmy wygaszać urzędy pracy, dlatego że dzisiaj nie mamy problemu z bezrobociem.
E, myślę, że trzeba myśleć o Bydgoszczanach i o konkretnych rozwiązaniach dla Bydgoszczan i dla Polaków. To rozwiązanie akurat o wygaszaniu pewnych instytucji nie jest raczej niezbyt wskazane i na pewno nie dla nas tutaj w Bydgoszczy.
Pozwoliłoby zaoszczędzić naprawdę wiele środków w budżecie miasta. Można by było to przeznaczyć na zupełnie inne cele.
Będziemy rozmawiać o sprawach konstruktywnych, mam nadzieję, a nie takich wziętych trochę z kapelusza. Zapraszam.
Zapraszamy do odcinka.
Tutaj jestem debiutantem w Radzie Miasta, natomiast bardzo szybko się zaklimatyzowałem, ponieważ dobrze wiem, po co tutaj przyszedłem. I mimo że atmosfera czasem jest ciężka, ponieważ nie jestem z tego rządzącego układu, no to motywuje mnie to, że mam ten mandat społeczny od mieszkańców i będę nagłaśniać właśnie te sprawy, o których inni się boją mówić. Będę pilnować tego, żeby pieniądze publiczne nie były marnowane na jakieś niepotrzebne inwestycje typu park and ride'y. Więc ta energia, którą otrzymałem od wyborców, za którą bardzo dziękuję, napędza mnie do dalszych działań, do ciężkiej pracy właśnie tutaj w Radzie Miasta.
Tak, minęło jedenaście miesięcy od pierwszej sesji Rady Miasta, w której ja miałem udział, okazję wziąć udział jako, jako świeżo upieczony radny miasta Bydgoszczy. Na pewno to był ciekawy rok, prawie rok. Dla mnie osoby, która, która wywodzi się ze społeczeństwa, z, z bydgoskiego Fordonu, gdzie miałem okazję realizować pewne, pewne różne działania z, wraz z, z mieszkańcami, z sąsiadami. A tutaj y, oczywiście wypływa się trochę na, na te szersze wody i są, i są oczywiście możliwości, ale są też pewne wyzwania. Y, na pewno musiałem wydep- cały czas gdzieś tam pewne ścieżki wydeptywać i się uczyć pewnych rzeczy.
Wróćmy jednak do głównego bohatera odcinka, czyli Fordonu.
Jako, jako patriota fordoński, choć osoba, która się nie urodziła w Fordonie, e, pochodzę z bydgoskiej Bartodziei, e, ale osoba, która związana od kilkunastu lat z Fordonem i, i tam mieszkająca przez ten czas, e, Fordonowi od, właściwie od zawsze kibicowałem, e, bo uważałem, że to była taka, jest taka Nowa, nowa część miasta, która od lat siedemdziesiątych jakby dawała jakby taką nową nadzieję. Pamiętam jeszcze z, z lat młodzieńczych, jak osoby na przykład z Bartodziei przenosiły się na nowe do Fordonu. Wydawało się, że to jest gdzieś tam daleko hen. Niektórzy uważali, że to jest w ogóle jakieś takie miejsce gdzieś tam, jak, prawie jak na wsi.
Moim zdaniem Fordon dalej, mimo tego, że mieszka tam kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców, jest traktowana po macoszemu. Jest traktowany po macoszemu, no i z tym należy w końcu skończyć. E, wiadomo, że mówi się o Fordonie jako o sypialni Bydgoszczy, natomiast chciałbym, żeby ten, te środki miejskie były równomiernie przeznaczane na wszystkie dzielnice Bydgoszczy, w tym także na Fordon, bo aktualnie właśnie mieszkańcy odczuwają pewien dysonans, pewne braki, że właśnie Fordon jest gdzieś na uboczu. No i tutaj, jeśli chodzi o Fordon, to przede wszystkim trzeba zmienić plany zagospodarowania niektórych przestrzeni, chociażby właśnie jak, ten, jak ta przestrzeń za Galerią Fordon, gdzie miała powstać droga łącząca górny taras Fordonu z mostem na Toruń. Ten plan moim zdaniem jest już nieatrakcyjny, nieaktualny. Fordoniacy chcieliby Central Park, czyli taką rekreacyjną strefę relaksu. Ja także o tym mówiłem w kampanii, nazwałem ten projekt roboczo Las Palmas,
A co do dodania miałby wiceprzewodniczący Rady Miasta.
Fordon jest dzielnicą specyficzną. Wprawdzie przy, w każdym przypadku można by tak powiedzieć, ale to jest raz, jest to dzielnica największa, około siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Po drugie dzieli się na dwie odrębne zupełnie części, czyli stary, ten mniejszy, mniejszą część będący, częścią będący i nowy Fordon. Tutaj interesy obu grup tych mieszkańców są częściowo wspólne, ale w dużej mierze są sprzeczne, ponieważ stary Fordon żyje jakby swoim własnym życiem i walczy o należne mu prawa, zresztą skutecznie, co widać choćby po linii tramwajowej i, i rewitalizacji, która się w ostatnich latach dokonała. Natomiast nowy Fordon patrzy przez pryzmat dojazdu, czyli komunikacji, a także przestrzeni kulturalnej.
Przed zatem jakimi wyzwaniami stoi dzisiaj Fordon?
A które są dużym wyzwaniem, to jest też możliwość skomunikowania, czy jakby lepszego skomunikowania Fordonu z, z resztą Bydgoszczy poprzez na przykład wzniecenie połączeń kolejowych, które niestety przez ostatnie lata są w odwrocie, a, a infrastruktura jest, jest, a właściwie jest jeszcze będzie coraz lepsza, bo
Na chwilę przerwiemy, bo do tematu kolei wrócimy za chwilę.
no jeśli chodzi o cały Fordon, to na pewno też jest, jest dużo możliwości dla, dla młodych cały czas. Tutaj cały czas trzymamy kciuki za Fordońskie Centrum Kultury.
No, tutaj to obserwujemy, te, te projekty, niestety pandemia trochę przy-, przystopowała ten ambitny projekt. Dużo młodych ludzi się angażuje, nie tylko młodych, zresztą też seniorów i, i w różnym wieku ludzi, którzy się chcą jakby to miejsce rozbudowywać od środka, tak jakie ono jest, ale potrzebuje na pewno to, to miejsce inwestycji.
Teraz też tutaj walczymy bardzo wytrwale o możliwość zachowania tego przejścia dla pieszych i przejazdu w związku z modernizacją stacji Bydgoszcz Fordon. To, tą inwestycję realizuje P K P i w ramach swoich działań chcą właśnie zlikwidować przejście na ulicy Dworzec. No i tutaj mieszkańcy przede wszystkim osiedla Nowoczesny Fordon, których dzieci uczęszczają do szkoły nasielskiej, no mocno przeciwko temu protestują. Ja tutaj także się włączyłem w te działania, wystosowałem odpowiednie pismo do P K P, aby właśnie zapobiec temu, żeby to przejście zostało zlikwidowane, żeby dzieci dalej mogły bezpiecznie chodzić do szkoły. To przejście także służy często osobom niepełnosprawnym, rowerzystom. Ten przejazd jest tam po prostu potrzebny.
Skoro kolejny radny porusza temat kolei w Fordonie, możemy przejść do tego tematu, bo na sesji toczyła się dyskusja w sprawie nazwania nieistniejącej jeszcze stacji Bydgoszcz Stary Fordon.
No ja tutaj także podbiję ten wątek, bo jeszcze nawet wczoraj dzwonił do mnie pewien mieszkaniec osiedla Nowoczesny Fordon, aby się tym tematem zająć, dlatego że faktycznie to jest bardzo dobra droga dla uczniów, którzy uczęszczają do szkoły przy ulicy Sielskiej.
Jak można zauważyć, dla radnych temat nazwy nowego dworca nie był aż tak istotny. Więcej uwagi poświęcali problemom istniejącego dworca Bydgoszcz Fordon i planom likwidacji przejścia dla pieszych.
A tak naprawdę cały czas też, tu Paweł ci przed chwilą na tej sali, e, mówimy, powinniśmy mówić też o czymś szerszym, może, oczywiście może nie w tym momencie, ale to jest moment dobry, żeby zaapelować też do władz samorządowych, do marszałka, e, aby linię kolejową numer dwieście dziewięć wzruszyć i ruch na tej linii przywracać. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego postępuje erozja, jeśli chodzi o siatkę połączeń tutaj na tej, na tej linii w stronę Bydgoszczy. Budując nową, nowy przystanek, modernizując istniejący przystanek w Fordonie na, na, na stację z, z mijanką, co daje oczywiście nowe możliwości na to, żeby, żeby tutaj aktywizować tą część linii komunikacyjnych.
Właśnie myślę, że ten rozwój kolei jest bardzo istotny. Dzięki teraz tej modernizacji stacji będzie większa przepustowość pociągów, większa przepustowość połączeń. No i też tutaj bym rozwinął jakąś taryfę, być może właśnie dla mieszkańców Bydgoszczy, żeby lepiej skomunikować tą stację właśnie z centrum, żeby ta kolej była pewną alternatywą dla komunikacji miejskiej.
Skoro padł temat komunikacji miejskiej, o niej również dyskutowano na sesji Rady Miasta.
Zadanie prowadzić spółkę na, na lepsze funkcjonowanie gospodarcze. Tyle ode mnie. Dziękuję na tą chwilę.
No, spostrzeżenia są takie, że kierowcy autobusów, kierowcy komunikacji miejskiej naprawdę są bardzo zaangażowani w swoją pracę. To nie jest łatwe zajęcie, a mimo to brakuje pieniędzy na ich wynagrodzenie, brakuje pieniędzy na podwyżki, których się domagają i to jest błąd, dlatego że w momencie, kiedy ta komunikacja miejska w wyniku jakichś protestów, jakichś strajków, do których kierowcy są zdolni, o czym się już nieraz tutaj w Bydgoszczy przekonaliśmy, staje, no jest to sytuacja kuriozalna, gdzie mieszkańcy nie mogą dojechać do pracy, nie mogą dojechać do szkoły, a problem zostaje nierozwiązany, więc tutaj moim zdaniem należy postawić na to, żeby w tej branży dla kierowców uwzględnić podwyżki. Miasto nie dofinansowuje w odpowiedni sposób spółki M Z K, żeby tych pieniędzy tam starczyło. No i przez to możemy się borykać z jakimiś kolejnymi trudnościami z tym związanymi.
Tylko czy dosypywanie kolejnych pieniędzy to dobry kierunek, w szczególności, że jest pan osobą o poglądach wyraźnie wolnorynkowych?
E, tak, to prawda. E, jeśli chodzi właśnie o te spółki, które aktualnie funkcjonują tutaj na rynku komunikacji miejskiej, no to mamy jeszcze firmę Mobilis. E, to jest prywatny sektor, prywatny przewoźnik, który świadczy usługi dla miasta. No i tylko tutaj pojawia się kwestia tak zwanego dumpingowania cen. Oni też działają w innych miastach w Polsce, gdzie te stawki za wozokilometr mają zdecydowanie wyższe. No i pojawia się pytanie, czy po prostu w tym momencie nie chcą sobie tutaj zmonopolizować w dłuższej perspektywie naszego rynku bydgoskiego, po prostu pozbywając się konkurencji i czy to w długofalowym okresie będzie dla naszego miasta korzystne.
Komunikacja publiczna w Bydgoszczy jest na pewno na dość rozwiniętym poziomie. W ostatnim czasie, w, zaledwie w zeszłym tygodniu padła informacja, że radni miejscy w, w Inowrocławiu przegłosowali w uchwale darmowe, darmową komunikację dla mieszkańców miasta Inowrocławia. Bydgoszcz jest, jest mniej więcej sześcio-siedmiokrotnie większym organizmem miejskim niż, niż Inowrocław. Tutaj e, powinna się skupiać dalej na inwestowaniu, e, po części jest to, to robione, jeśli chodzi o tabor, i, ale też infrastrukturę i to też powoli obserwujemy. Jednak wydaje się, że cały czas ta, ta siatka połączeń w niektórych częściach miasta jest e, nie do końca na tyle rozwinięta, że są takie, takie części miasta, które są w jakimś sensie wykluczone, czy na przykład mają mniejszą dostępność do, do tego zbiorkomu.
Na pewno tutaj też elementem, który, o którym trzeba byłoby wrócić do, do rozmowy, jest też, co chcemy zrobić z bydgoskim rowerem aglomeracyjnym, który, który de facto jest w, w trochę w odwrocie. Przez ostatnie lata tak naprawdę wydaje się, że jest tylko to podtrzymywany kroplówką.
Pierwsze wzmianki o prawach miejskich dla Fordonu sięgają tysiąc trzysta osiemdziesiątego drugiego roku. Za główną lokację przyjmuje się tą nadaną w tysiąc czterysta dwudziestym czwartym roku przez króla Władysława Jagiełłę. Dlatego przed rokiem Fordon obchodził jubileusz sześciusetlecia. Fordon częścią Bydgoszczy stał się pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Fordoński odcinek zakończymy standardowym pytaniem do jego bohaterów. Jakie mają plany na najbliższy rok?
Na pewno Fordon cały czas jest tutaj jednym z moich priorytetów. Wspomniałem już o, o pewnych wyzwaniach związanych z komunikacją. Komunikacja, komunikacja kołowa jest, jest, jest ważną tą część, częścią, remont między innymi wiaduktów warszawskich. Stąd tutaj już apelowałem, wysyłając interpelację do prezydenta miasta Bydgoszczy. Miałem też kontakt z panem prezydentem Mirosławem Kozłowiczem w tej, w tej materii, aby udrożnić, czy jakby pomyśleć o realnej alternatywie dla ulicy Fordońskiej w tej osi wschód-zachód.
Na najbliższy rok w pracy samorządowej no na pewno tutaj będę walczył o to, aby nasze miasto, nasza kochana Bydgoszcz nie była zalana jakąś falą imigrantów obcych nam kulturowo. Wiemy, że tutaj są plany powstania Centrum Integracji Cudzoziemców w naszym województwie. To mają być placówki w Bydgoszczy, w Toruniu i w Włocławku. No, nas tutaj szczególnie interesuje nasze miasto, nasza Bydgoszcz.
Jak widać, radny żyje mocno tematyką ogólnopolską i nie wyklucza wciągania jej w pracę samorządu.
A my jesteśmy od tego, żeby to uchwalać.
Otóż to.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Zgadza się. Dziękuję.
Do zobaczenia na sali.
Do zobaczenia.
Zależało mi na tym, aby mieć współpracę z większością w Radzie Miasta, bo ze wszystkimi to jest zawsze trudno.
Rozpolitykowanej. Wówczas rozpoczęły się rządy Prawa i Sprawiedliwości.
To jest, to są różnego rodzaju spotkania młodzieży i przestrzeń dla młodzieży do dyskusji, do debat, do spotkań.